Fragment książki Sarmacja, Lechia Polska, Poznań 1890 rok. Dział drugi. Lechia. Od panowania Lecha I aż do zgonu Popiela II, od roku 550 do 830. Ogólny pogląd na stan rzeczy w tym okresie. 2000 właśnie lat mijało, odkąd Sarmacja stanęła w rzędzie najpierwszych udzielnych państw na wschodzie. I można było spodziewać się, że tę dwudziestowiekową pamiątkę istnienia i panowania swojego obchodzić będzie z niezwykłą uroczystością, że cały kraj zapłonie milionami świateł i że okrzyk radości i wesela jej synów zabrzmi i rozlegnie się po całym kraju od morza do morza. Tymczasem w zgrzybiałej Sarmacji zupełnie coś innego nam się przedstawia. Nikt o tej uroczystości nie myśli, nikt jej nie obchodzi. Miasto światła jakiś pomrok pokrył Sarmację. Miasto radości i wesela przejęło wszystkich smutek, żałość i trwoga. Wewnątrz kraju i dookoła niego wszystko wre i kipi. Ziemia stęka pod stopami tłumów zbrojnych i milionami kopyt końskich i trzęsie się od ich okrzyku wojennego. Zanosi się na wielkie rzeczy, których dotąd świat nie widział, ale które może raz jeszcze ujrzy jako karę za niesprawiedliwość swoją i na upokorzenie pychy i zarozumiałości swojej. Jest to czas gminoruchów. Ludy wschodnie postanowiły zebrać i złączyć wszystkie siły swoje i razem ponieść śmierć i zagładę zaborczemu państwu rzymskiemu. I dokonały swego. Padł Rzym i grób jego daleko i szeroko się roztworzył. Lecz Sarmacja nic na tym nie zyskała. Owszem, straciła wiele, bo gminoruchy pochwyciły i uprowadziły z sobą nie tylko najdzielniejszych jej wojowników, ale nadto przywiodły ją pod samą krawędź upadku i zguby. Odarły ją bowiem z jej powagi, wpływu i znaczenia i wystawiły ją na największe niebezpieczeństwo utracenia własnej niepodległości. Wśród ciągłej wrzawy wojennej tych gminoruchów, wśród szczęku ich oręża, wśród tumanów kurzu i kłębów dymu, cały naród popadł, jakoby w omdlenie i zwiesił żałośnie głowę swoją na piersi, w których jeszcze serce tak żywo biło. Jest to chwila skonu Sarmacji na wschodzie. Sytą lat, wielkości i sławy swojej, pogrzebano ją w bogliku jej królów, lecz na to tylko, aby za chwilę zmartwychwstała, powołana do nowego żywota. Sarmacja traci w czasie gminoruchów na wschodzie tylowieczną nazwę swoją, z którą w starożytności tyle się łączyło czci i poszanowania dla narodu naszego.
Naraz więc w pisanych dziejach świata stanął naród nasz bez imienia, jakimś dziwnym zmrokiem pokryty, a jako czarnych cieni nocy żadna gwiazdka blaskiem swoim nie rozświeca. Tak też po mroku tego, w jaki naród nasz popadł, nie zdołało usunąć nowe, pochlebne przez Greków nadane mu imię – Antów. Próżność je poczęła i zrodziła, i dlatego przebrzmiało ono prędko jako wyszukane czcze słowo obłudnej grzeczności. Nie przyjął go naród, bo go nie rozumiał i wcale się do niego nie przyznawał. W tym to właśnie czasie, kiedy olbrzymie wstrząśnienia i przewroty na wschodzie nie samą tylko Sarmację, ale i pokrewne jej ludy powaliły na łoże nic słodkiego snu i wypoczynku, lecz na łoże madajowe, wielorakiej katuszy, trudu, pracy i ucisku. Wtedy, kiedy pomiędzy plemiona swojskie wdarły się dzikie hordy sprośnych Tatarów, Hunów, Ongrów i Awarów i zagroziły im dotąd niepodległym ujarzmieniem. Wtedy to, w czasie gminoruchów, wynurza się jakoby z samego dna Morza Czarnego i wypływa na wierzch proste, swojskie, zbiorowe i zarazem pełne znaczenia imię Słowian. Pierwiastkiem tego imienia jest słowo żywe, głos, mowa ludzka, która jest jakoby wedą pociągającą ludzi do siebie. Kto zna słowo, kto je rozumie i nie mówi, to swój. Słowak, Słowianin, Słowieniec. Kto go nie rozumie, kto niem nie włada, to obcy, to cudzoziemiec, a nawet więcej, to najeźdźca, to wróg twój. Tego się strzeż i z nim nie brataj się, abyś sam nie oniemiał. Słowo to żywe niechaj ci będzie znakiem twojej odrębności z jednej, a bodźcem do łączenia się z dalszą bracią twoją z drugiej strony. Takim hasłem brzmiały usta przywódców ludów słowiańskich w czasie gminoruchów, którym groził zalew obcych w Panonii i na Półwyspie Bałkańskim. I stąd też tam przede wszystkim występuje imię Słowianina i Słowaka jako znak odrębności i cna podnieta do tem ściślejszego połączenia się z resztą braci. Taką zasadą przejęci dla zachowania narodowości swojej wśród obczyzny wydali nawet ostro i Wisogoci najsurowsze prawa, wzbraniające ludowi swemu mieszania się z obcym sobie żywiołem, z krajowcami Włoch, Hiszpanii i Galii. Widzimy przeto, że język ojczysty stanowił już od najdawniejszych czasów jeden z najsilniejszych więzów spójni i łączności narodowej i plemiennej, i niewątpliwie pozostanie on nim aż do końca świata. I słusznie, bo póki trwa język, ta najdroższa po ojcach spuścizna, póty istnieje naród i duch jego żyje i objawia się w słowie i czynie, zwyczaju i obyczaju swojskim.
Z jego zaś upadkiem i zatratą ginie wszystko i w całym kraju robi się pusto, głucho i ponuro, mimo wrzawy obcego żywiołu, jak na cmentarzu lub na pobojowisku, gdzie wszyscy na wieki zasnęli i oniemieli. Lecz wróćmy do własnego naszego przedmiotu. Na zachodzie nazwa Sarmacji z składowymi jej częściami Ługów, Lingów i Ligierów utrzymała się jeszcze długo i dopiero w VI wieku uległa także przemianie. Kraina ta z prawego i lewego brzegu Wisły, od jej źródeł aż do Bałtyku, wcale jeszcze nie wyglądała tak źle, iżby mogła była ludzi od siebie odstręczać. Było tu wprawdzie bardzo jeszcze wiele obszarów ziemi wodą zalanych, były całe powiaty pełne bagnisk i trzęsawisk, były tu lasy obszerne i puszcze nieprzebyte. Lecz dlatego jeszcze nie brakło tu ludności. Owszem, pełno miałeś miast i wsi najporządniejszych. Ludność po większej części z wyrobników i rzemieślników złożona. Miała się dobrze i niemało przyczyniała się do podniesienia przemysłu i handlu w tej tutaj ziemi. Do pomyślności tej przyczyniała się też ważna okoliczność, że lud ten obok gościńców wygodnych, prowadzących na wszystkie strony świata, zamieszkał jakoby w samym środku słowiańszczyzny. I na drodze przemysłu, handlu najdzielniejszym stał się czynnikiem i łącznikiem dalekich stron wschodu z ostatecznymi krańcami zachodu, północy i południa. Ludność ta wzrosła jeszcze przez to i powiększyła się bardzo, gdy Jadźwingowie w obawie o swoją niepodległość, skrzykrzywszy sobie coraz to bardziej uczuć się dające panowanie Hunów, wyszli z Panonii i przenieśli się na północ do zachodniej Sarmacji. I gdy równocześnie z nimi, albo nieco później, z tych samych powodów, porzucili Gepidy odwieczne swoje na wschodzie siedziby i dobrowolnie już teraz osiedlili się po obydwu brzegach Wisły. I gdy tym sposobem jedni i drudzy tysiące założyli wsi, miast i osad i niemało przez to przyczynili się do ożywienia niejednego w kraju pustkowia. I tak Sarmacja zaludniała się i przychodziła do ładu i składu i porządku w zachodnich i północnych dzielnicach swoich w pierwszej połowie VI wieku, będąc zniewoloną do opuszczenia stanowiska swojego na wschodzie.